Cześć, jestem Gabryś, to kolejny odcinek na moim kanale i dziś, tak jak jeden z widzów napisał, moje przewidywania Ligi Europy. Więc tak, grupa A. Ja w ogóle nawet nie wiedziałem, że <clears throat> liczba grup została zmniejszona. Grupa B. C. Z Legią Warszawa, no ale wiadomo, do jakiej grupy trafiła. I te wyniki Leg- Legii y, nie zależą od tego, że jestem kibicem Lecha i Warty. To ja tak serio przewiduję, bo trafili naprawdę do trudnej grupy. Tutaj kolejna grupa. Z też Polakiem, bo z Milikiem w Marsylii. I kolejna grupa. Grupa G. Też dosyć ciekawa. Mamy Bayer Leverkusen, Celtic i Betis. No i y, węgierską drużynę, której, która ma trudną dosyć nazwę, y, która grała w Lidze Mistrzów. Tutaj kolejny Polak w West Hamie, Łukasz Fabiański. Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Piszcie w komentarzach propozycje na kolejne odcinki.